Miało być dobrze, a wyszło jak zwykle. Taką zębatkę trzeba zrobić. To jest do jakiejś tam wiertnicy. Produkt ekologiczny do pomp ciepła. Jakiś tam. Ktoś sobie to poskładał na kołach od ciągnika. W dodatku ruskiego. O, pisze. Belarus. Próbowałem to nafrezować. Zostało mi jeszcze jakieś osiem zębów, ale się przypalił frez. O. Tego nie będzie widać, on tu jest delikatnie przypalony. Na samej końcówce odepchnęło i spieprzyło całą robotę. O. Poszło to po skosie. Obróciło mi tutaj w szczękach. I cała robota <clears throat> poszła tam. No. Otoczki już prawie gotowe. Na trzpieniu trzeba je tylko liznąć po górze, żeby nie siepały. O, a z tymi kołami dzieje się tak. Są dwa takie same. O, przesuń się. O. I to współpracuje z tym. I tu wyrywa te zęby. Te koła już się skończyły na rynku. Bo w Polsce jest chyba dziesięć takich wiertnic. I średnio dziesięć sztuk czy piętnaście na rok wymieniają. W ciągniku są nie do zdarcia, a w maszynie do wiercenia wytrzymuje dniówkę. Te będą szersze, bo będą miały czterdzieści pięć milimetrów. Te duże już zrobione. Pompka się włączyła. Te wyszły ładnie. Jeszcze tylko klina wydłutujemy. O, a tu sobie ktoś wymyślił jeszcze odnośnie tego klina. Oryginalnie jest bez. Wożą to na drutówkę, bo jest cholernie twarde, nie idzie tego wydłutować. Drutem wycinają. No. I taką drobną modyfikację robimy. Może coś z tego będzie. Zobaczymy. No ale cóż, cztery koła poszły. Na jaką podkładkę może być teraz? Albo jakiś mechanizm, który się nie ma obracać do końca. Tak to wygląda. Tyle.